Mówi się, że dwa miasta oddychały jednym powietrzem idei, ale każde w innej temperaturze, i właśnie dlatego pytanie o serce kultury nie ma jednego miejsca, tylko puls przerzucający się z dworca na dworzec, z sali wykładowej do kawiarni i z krużganków do redakcji. Zaczyna się w XVI wieku, kiedy na północnym wschodzie powstaje ośrodek z ambicją tworzenia szkoły dla całego regionu. Z drukarniami, które od 1570 roku wypuszczają księgi w języku kościoła i językach ziemi, a jednocześnie na południowym wschodzie rośnie miasto handlu, w którym karawany idei mieszają się z pielgrzymkami ambicji. W jednym miejscu rozwój prowadzi przez klasztorne biblioteki, uniwersyteckie katedry, w drugim przez teatr, redakcje, instytucje, które uczą porządku i wydają paszporty do świata wiedzy, a oba mają wspólne to, że potrafią być uparte wobec władzy, niezależnie od tego, jaką pieczęć ma akurat dekret. W wieku XVIII zwycięża grawitacja centrum, ale Kresy Wschodnie nie dają się wyłączyć z obiegu. Uniwersytet na północy, choć zamykany i otwierany kaprysem monarchii, wciąż produkuje teksty, które krążą między granicami, a południowy rynek liter i liczb przyciąga ludzi, których nazwisk tu nie będzie, bo opowieść ma być o zjawisku, nie o galerii portretów. XIX wiek przynosi ciężar administracji, cenzurę i migrację, które paradoksalnie wzmacniają oba ośrodki. W jednym władza buduje szkołę legalizmu i języka klasycznej dyscypliny, w drugim monarchia tworzy warunki do rozwoju nauki, która w salonach i kawiarniach znajduje sposób, by bawić się równaniami i paradoksami, podczas gdy gazety, drukowane codziennie od lat 40. tego stulecia, stają się areną sporów o słowa i znaczenia, gdzie każdy akapit może być skargą, a każdy felieton próbą uchylenia regulaminu cenzora. Przełom stuleci to rozszerzanie się dwóch map pamięci. Północny akcent kładzie nacisk na ciągłość dawnej tradycji akademickiej, południowy na gęstość instytucji i liczbę premier teatralnych, festiwali i wystaw, które dokumentują, że tutejsza codzienność sztuki jest nie tyle świąteczna, co systematyczna. Po 1900 roku oba miasta są już tak nasycone talentem i nawykiem debaty, że nawet jeśli panuje bieda, powstaje dobrobyt znaków. W jednym miejscu krystalizuje się szkoła poetyckiej ascezy, w drugim szkoła matematycznej odwagi, ale zamiast nazwisk liczą się tu praktyki. Nocne seminaria, wymuszone lokatorami ciszy radiowej i magnetofonowej, których jeszcze nie ma, więc zapisuje się wszystko na marginesach gazet.
i kawiarnie, w których stoliki z kamiennymi blatami służą za pulpit i do prób monologów. Kiedy przychodzi 1918 roku, dwie historie spotykają się w rytmie wojny i administracji. W ciągu kilku lat powstają od nowa uniwersytety, jeden reaktywowany w 1919 roku, drugi z reformowaną strukturą nauczania. I już w pierwszym dziesięcioleciu II Rzeczypospolitej liczą publikacje, doktoraty, teatry, chóry, kółka naukowe, które rozmnażają się jak drożdże w ciepłej kuchni. W północnym mieście drukarnie idą łeb w łeb z zakonami, które uczą pracowitości, a w południowym zbiory biblioteczne instytucje pamięci tworzą gmach symboliczny większy niż jakikolwiek budynek, bo zawiera nie tylko rękopisy i inkunabuły, lecz także nawyk cywilny, że spisuje się rzeczy ważne, porządkuje, kataloguje i odnosi do jutra. Między 1920 a 1939 rokiem pociąg kursujący między tymi ośrodkami wiezie nie turystów, tylko teksty, recenzje, nuty, artykuły i chociaż różnią się temperaturą sporu, łączy je przekonanie, że kultura jest pracą codzienną, nie odświętną. W północnym mieście redakcje tworzą zjawisko skromnej odwagi, małe nakłady, twarde manifesty, dyskusje w kręgu kilkudziesięciu osób, które następnego dnia pracują w szkołach i urzędach, a wieczorem piszą, jakby istnienie języka zależało od jednego akapitu. W południowym mieście sceny teatralne i aula uniwersytecka organizują masę form, kabaret, opera, debata naukowa z udziałem publiczności, wykład popularny, który przyciąga tłumy, i wykład ściśle specjalistyczny, który rodzi w ciszy odkrycia zrozumiałe dla kilku osób, a jednak w konsekwencji budujące pomniki niewidzialne. Gdy mierzyć serce liczbą premier, południe wygrywa, bo repertuar jest bogatszy, widownie większe, a mechanika instytucji bardziej sprawna. Gdy mierzyć wagą symboli, północ potrafi wykazać miejsca, gdzie historia dotyka codzienności wprost, kaplice, do której idą nie tylko wierni, ale i sceptycy, bo tak się tu wchodzi w rozmowę z tradycją. W obu miejscach prasa w latach 20 stycznia 1930 roku tworzy obieg informacji, który dorównuje stolicom, felietony czytane przy porannej kawie, kroniki kulturalne pisane w tonie surowej życzliwości, recenzje ostre jak ostrza noży kuchennych, którymi kroi się chleb na kredyt. Nie brakuje tu też skandali, bo kultura bez skandalu jest jak teatr bez suflera, zniknięcia rękopisów, wstrzymane premiery z powodu choroby dyrektora, która okazuje się chorobą poglądów, zamknięte wystawy z powodu jednego obrazu, którego kolor uznano za prowokację, a nawet Pojedynki na słowa, po których autorzy potrzebują lat, by znowu podać sobie rękę. W tle działa gospodarka, która decyduje, czy książki mają papier, a teatry opał. Kryzys 1929-1933 tnie budżety, więc w północnym mieście rośnie sztuka oszczędności i precyzji, w południowym wynalazczość finansowa i zamiana kosztownych premier na sprytne montaże z muzyką taniej orkiestry, które okazują się popularne i zarabiające na własnym buncie. Obie przestrzenie są wielojęzyczne, co jest wyzwaniem i siłą. Listy przychodzą w trzech, czterech alfabetach, napisy na szyldach zmieniają się w zależności od ulicy, a w bibliotekach katalogi rosną szybciej niż półki, bo każda grupa przynosi swoje książki i legendy. To, co w jednej narracji jest wzruszającym wspomnieniem o złotym wieku, w drugiej bywa zarzutem o lokalizm i na odwrót to, co w południu wychodzi jako nowoczesne, północ nazywa szumem. Z geopolitycznej perspektywy obie metropolie żyją pod presją dwóch granic. Z jednej strony centralny ośrodek państwa, który zabiega o równowagę i kontrolę, z drugiej nacisk zewnętrzny, który chce wciągnąć kulturę w orbitę swojej siły. W latach 30. ten nacisk rośnie jak ciśnienie w kotle i dlatego w obu miastach pojawia się gęsty szept o ostatniej normalnej premierze albo ostatnim numerze, który wyszedł bez ingerencji, a jednocześnie mnożą się praktyki chroniące obieg, egzemplarze pod ladą, wydania próbne, odbitki z błędem w trzeciej linijce, które sygnalizują wtajemniczonym, że to jest wersja przed kontrolą. W północnej przestrzeni krystalizuje się tożsamość oparta na pracy nad językiem, modlitwie i melancholii kamienia, w południowej tożsamość oparta na ruchu, technologii i pewności, że można przeskakiwać szczeble, jeśli ma się dość wyobraźni. Kto pyta o serce, musi zadać kilka niewygodnych pytań. Gdzie drukowano więcej tytułów rocznie w latach 1925-1938, gdzie działało więcej scen, gdzie powstało więcej inicjatyw oddolnych, gdzie biblioteki miały pełniejsze inwentarze, gdzie władze miejskie częściej współfinansowały kulturę, gdzie istniała żywsza sieć uczniowsko-mistrzowska, a gdzie modernizacja sprzętu scenicznego, drukarskiego, laboratoryjnego była szybsza. Odpowiedź nie układa się w jedną kolumnę zwycięstw, bo wyniki są rozdzielone. Południe punktuje w instytucjach i liczbach, północ w symbolach i ciągłości tradycji. W latach 1919-1939 północny Uniwersytet przyciąga rozproszonych po wojnach uczonych, tworzy zamknięty, lecz intensywny obieg idei z własnym pismem, które uczy dyscypliny wypowiedzi, a południowy buduje szkoły, które przekraczają granice dyscyplin i wytwarzają język naukowy tak gęsty, że do dziś przenika podręczniki. Teatr w północnym mieście stawia na słowo i gest zredukowany do konieczności. Teatr południowy na zespół, orkiestrę, dekorację zmieniającą się w trakcie aktu. Kawiarnia północna jest miejscem mikrospołeczności, które zna się po odgłosie kroków, kawiarnia południowa węzłem, gdzie spotykają się przyjezdni i miejscowi, a przypadek miesza plany. W statystyce prasy codziennej południe wygrywa nakładami, ale północ wygrywa wagą nielicznych periodyków, które mimo skromności wchodzą do kanonu analizowane po wojnie przez studentów z innych miast. W obu ośrodkach działa ruch amatorski, chóry, teatry robotnicze, kółka fotograficzne, ligi czytelnicze i tu południe znów ma przewagę liczby, a północ przewagę intensywności, mniej grup, ale otwartszej selekcji repertuarowej. W ankietach szkolnych z lat 1931-1938, gdy pytano uczniów o ulubione miejsca w mieście, padały odpowiedzi, które mówią więcej niż tabele. Północni wymieniali mistrza na katedrze, bibliotekę i kamienny zaułek, południowi ogród, latarnię nad bramą teatru i salę, w której grała orkiestra w soboty. Długie cienie rzucają konflikty narodowościowe i religijne, które raz po raz wyrywają afisze, zmieniają repertuar i zamieniają dyskusję w godzinę policyjną dla sensu. Oba centra muszą dorastać do bycia wspólne i oba raz po raz przegrywają te lekcje, bo historia przyspiesza. W 1934 roku zabija jedną z gazet malejący papier, w 1936 roku drugą presja polityczna, w 1938 roku trzecią inwestycje w infrastruktury militarne, które zabierają ludzi kultury do innych zadań i wtedy nadchodzi rok graniczny, w którym zadaje się wreszcie pytanie, czy serce kultury może bić pod bombami. Północ odpowiada, tak, bo może zejść do piwnicy i tam nadal pracować nad zdaniem. Południe odpowiada, tak, bo może przekazać depozyt i przenieść zbiory, choćby w brewki nocy, i ocalić pamięć w wagonach. Przewaga południa w zbiorach i strukturach staje się jednocześnie jego ciężarem, trzeba ocalić więcej. Przewaga północy w ascezie i skrócie staje się jej tarczą, można schować się w mniejszym miejscu. Po 1945 roku pojawiają się nowe granice, które przestawiają obie opowieści. Północ traci status ośrodka w mapie politycznej, ale nie traci pamięci o swoich praktykach i wciąż kształci ludzi, którzy powędrują dalej. Południe zmienia adres, ale nie traci tożsamości instytucjonalnej, bo duch katalogu, inwentarza i stołu redakcyjnego przenosi się wraz ze skrzyniami. Jeśli więc rozstrzygać, które miasto było sercem kultury naprawdę, trzeba powiedzieć, że jedno było rozrusznikiem rytmu instytucjonalnego, a drugie rozrusznikiem rytmu językowego. Południe dawało orkiestrę, północ dawała kamerton, obie razem tworzyły organizm, w którym krew idei krążyła dzięki różnicy ciśnień. Tu gęste powietrze szkół, tam cienkie powietrze samotnych spacerów pod murem. Argument o liczbie premier i sal przemawia za południem, argument o trwałości modlitwy i dyscypliny wersetu za północą. Twarde pytania o pieniądz pokazują, że południe miało większą zdolność absorpcji środków, a północ większą zdolność ich zamieniania w rzeczy lekkie, które przetrwały trudniejsze sezony. Pytanie o śmia artystyczną ma dwie odpowiedzi. Południe odważniej mieszało formy, północ odważniej rezygnowała z ozdób, a pytanie o cenę, jaką płaciło się za wielkość, brzmi podobnie w obu miejscach: aresztowania, cenzura, przymusowe przeniesienia, likwidacje redakcji, degradacje zawodowe. W 1939-1946 prawdziwym sercem kultury staje się wędrówka, skrzynie, które jadą nocą, notesy ukryte w płaszczach, pamięć przenoszona w szeptach, i w tej wędrówce południe ma więcej wozów, północ mniej bagażu. Gdy po latach docieka się, gdzie biło naprawdę, pojawia się wniosek niechętny prostym rankingom, że bez północy południe brzmiałoby jak świetna orkiestra bez strojenia, a bez południa północ byłaby jak czysty dźwięk grany w pustej sali. W dwóch miastach nauczyła się kultura dwóch kluczowych rzeczy, że instytucja nie gwarantuje talentu, ale go przechowuje, i że talent bez instytucji potrafi przetrwać jeden sezon, lecz żeby zostać w podręcznikach, potrzebuje choćby skromnego magazynu i biblioteki, i dlatego, gdy ktoś domaga się werdyktu, należy odpowiedzieć werdyktem podwójnym: serce biło w obu, tylko w innym rytmie i innym zakresie, a historia, która próbowała zagłuszyć jedno z nich, zawsze przywracała stereo. Raz głośniej grały sceny i katalogi, raz wersety i krużganki. Jeśli mierzyć prawdziwość serca liczbą ludzi, którzy wyjechali stąd dalej i uczyli innych słyszeć, oba miejsca są w czołówce.
Jeśli mierzyć liczbą godzin spędzonych w czytelniach, gdzie ogrzewano się słowem wnie sali, oba biją rekordy, jeśli mierzyć trwałością mitów. Północ ma przewagę mistyki, południe przewagę anegdoty, suma daje to, co najbliższe prawdy, jedno i drugie było sercem, a całość krwiobiegiem, bez którego mapa kultury wyglądałaby jak szkic bez podpisu.